Witam Państwa w środę, pierwszego dnia października. Karolina Czereda, zaczynamy wiadomości regionalne. Dziś w serwisie pościg za pijanym, blok operacyjny w remoncie, zagospodarowanie przestrzenne Centrum Żar. Półtora promila alkoholu we krwi, dziecko na tylnym siedzeniu i brawurowa jazda. Skończyło się kolizją, ale mogło być znacznie gorzej.
Dziś przed godziną czternastą policja ścigała pijanego kierowcę, który na drodze krajowej numer dwadzieścia siedem z Bieniowa do Żar wyprzedzał na podwójnej ciągłej. Doprowadził do stłuczki, ale mogło być gorzej, gdyby nie nagłe i gwałtowne hamowanie kierowcy Mercedesa dostawczego, którego sprawca kolizji wyprzedzał. Pościg za pijanym kierowcą zakończył się w strefie przemysłowej Żar.
Na wysokości za przejazdem kolejowym w miejscowości Bieniów. E, właśnie pan jadący tym Fordem, wydawało mi się, że droga jest wolna, wyskoczył na lewy pas, przygotowując się do wyprzedzania. E, nad, naprzeciwka wyjechało B M W. No i pan po prostu nie zdążył i przehaczył, tak jak mnie tutaj widać, nie? Urwał mi reflektor, stopień i, i kawałek błotnika. No i tyle, nic więcej do powiedzenia nie mam, tylko jak pijecie ludzie, to nie wsiadajcie za kierownicę, tylko tyle chciałem powiedzieć.
Kierowca Forda miał półtora promila alkoholu we krwi. Na tylnym siedzeniu przewoził dziecko. Trwa remont bloku operacyjnego w szpitalu na Wyspie w Żarach. Lekarze pracują i operują w tymczasowych pomieszczeniach. Jedną z sal służącą za blok operacyjny wydzielono na potrzeby chirurgii. Ginekologia natomiast korzysta z sali operacyjnej przy trakcie porodowym. Wszystko po to, by dostosować warunki szpitala do standardów europejskich.
Znaczy praktycznie przebudowujemy wszystko, pewien układ funkcjonalny, ale i przede wszystkim cała instalacje elektryczne, instalacje wentylacyjne, czyli klimatyzacja pełna, instalacje gazów medycznych.
Remont był niezbędny.
Absolutnie tak. Ten blok budowany w latach osiemdziesiątych nie spełnił dzisiejszych norm. Do dwa tysiące szesnastego roku musimy dostosować do rozporządzeń obowiązujących. To jest konieczność, jeżeli szpital chce przetrwać. No na pewno od strony takiej wizualnej to absolutnie to będzie postęp, będzie to dwudziesty pierwszy wiek, bo sale będą już w technologii paneli nierdzewnych przede wszystkim, ale i też jeżeli chodzi o obsługę dla personelu medycznego, czyli lekarzy, kolumny anestezjologiczne, kolumny chirurgiczne, wszystko podwieszone, nawiew laminarny, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo dla pacjentów. No i mm, W pełni klimatyzowany blok operacyjny.
Blok operacyjny będzie miał dwie sale. Dodatkowo wyposażony zostanie w zabezpieczenie uniemożliwiające zanik prądu nawet na sekundę. Remont potrwa do końca listopada. Całą inwestycję wartą ponad półtora miliona złotych finansuje powiat.
Dziś żarscy radni z Komisji Mienia Komunalnego pochylili się nad zagospodarowaniem przestrzennym Śródmieścia, dzielnicy, która w większości jest historycznym starym miastem. Projekt miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obejmującego Żarskie Śródmieście był jednym z głównych tematów dzisiejszego posiedzenia Komisji Mienia Komunalnego i Ochrony Środowiska. Co spowodowało, że Rada Miasta chce opracować taki plan? Głównym powodem jest fakt, że inwestorzy mają trudności w zdobyciu warunków zabudowy, ponieważ w Śródmieściu jest najwięcej zabytków. Inwestorzy na budowę lub rozbudowę w centrum potrzebują zgody wojewódzkiego konserwatora zabytków, co nie jest sprawą łatwą. Budynki wpisane do rejestru zabytków mogą być jedynie remontowane, nie przebudowywane. Centrum Żar w dziewięćdziesięciu procentach jest zagospodarowane. Śródmieście to głównie budynki usługowo-mieszkalne i zabudowania jednorodzinne. Na komisję przyszedł jeden z mieszkańców miasta, Andrzej Pazur, właściciel ponad trzystumetrowej działki przy ulicy Podwale, tuż obok marketu Eko. W nowym planie zagospodarowania przestrzennego nie uwzględniono uwag pana Andrzeja. Jak twierdzi, teren pod budowę na tej działce zmniejszył się teraz o jedną trzecią.
Ona jest pod zabudowę około trzysta trzydzieści metrów kwadratowych, a po w tym nowym planie zagospodarowania przestrzennego no jest trochę obcięta tutaj z przodu i do, do, do powierzchnia no niecałe sto metrów, minus jeszcze tam odległości od granicy właścicieli działek, minus mury, to tam jeszcze mniej. Także ta powierzchnia no, nie nadaje się do żadnej inwestycji, jedynie może jakieś szalety, przepraszam za słowo, ale na takiej małej powierzchni nic nie można zrobić. I dałem y, y, prośbę tutaj do komisji, by przeanalizowali mój problem. I stanęło, no, tak, wyszedłem z nadzieją pozytywnie, bo y, państwo, którzy projektowali ten plan, y, no, dali słowo, że zajmą się tym i prawdopodobnie będzie zmieniony.
I na czym stanęło, panie Andrzeju? Wyszedł pan z nadzieją po komisji. Na zmiany zostało niewiele czasu. Nad przyjęciem nowego planu zagospodarowania przestrzennego radni będą głosować na najbliższej sesji dziewiątego października.
W wiadomościach jeszcze kasa na spółdzielnie socjalne, strażacy w budowlance, mamy mistrza świata, czekają na studentów i u seniorów będzie bal. Dofinansowanie nawet do dwustu tysięcy złotych. Ten projekt to szansa dla osób bezrobotnych zarejestrowanych w Urzędzie Pracy. Szansa dla tych, którzy chcieliby pozyskać fundusze na założenie spółdzielni socjalnej lub zatrudnić się w już istniejącej. Trwa nabór do ostatniej, piątej edycji projektu Żary – innowacyjny system wsparcia ekonomii społecznej.
Nasi uczestnicy muszą odbyć u nas ścieżkę szkoleniowo-doradczą, właśnie odbyć te szkolenia, po czym skonstruować swój biznesplan i obronić go przed czteroosobową komisją składającą się tutaj z urzędników Urzędu Miasta i pracowników Fundacji Przedsiębiorczość, która jest naszym partnerem. No i tyle. I, i potem zostają wypłacone środki wszystkim tym grupom inicjatywnym, które miały najlepsze pomysły.
Ile osób ma szansę na dofinansowanie?
Aktualnie jedenaście osób. Oczywiście grupa, którą teraz tutaj rekrutujemy, będzie to grupa dwudziestoosobowa, jednak wsparcie na chwilę obecną będzie mogło uzyskać jedenaście osób. Dla wszystkich z tych dwudziestu osób na pewno będzie możliwość odbycia szkoleń branżowych w ramach naszego projektu.
Nabór potrwa do trzynastego października. Dokumenty rekrutacyjne należy pobrać ze strony projektu dwadzieścia dwadzieścia kropka żary kropka p l i złożyć je w biurze podawczym Urzędu Miejskiego w Żarach. Udział w projekcie jest bezpłatny. Szkoły pożarnicze i akcja Nie dla czadu to główne tematy spotkań Żarskiej Straży Pożarnej z uczniami szkół ponadgimnazjalnych. Dziś straż odwiedziła uczniów zespołu szkół budowlanych w Żarach.
Przybliżyliśmy młodzieży, w jaki sposób i jakie są drogi, aby wstąpić w szeregi funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej. Było to spotkanie z klasami maturalnymi, z młodzieżą, która już niebawem będzie stawać przed wyborem, co dalej, co dalej ze sobą, ze swoim życiem. Dlatego też chcielibyśmy ich zachęcić do tego, aby zostać funkcjonariuszem Państwowej Straży Pożarnej.
Przedstawiciel straży opowiadał również o czadzie, cichym zabójcy.
Ruszyła ogólnopolska akcja Nie dla czadu. Przybliżyliśmy młodzieży sposoby zabezpieczenia się przed czadem, przed tlenkiem węgla, w jaki sposób, jak należy udzielać pierwszej pomocy, jak należy w miarę sprawnie ewakuować się z, z pomieszczenia, które jest w niebezpieczeństwie i w jak bardzo prosty sposób można się przed tym niebezpieczeństwem uchronić. Uchronić się, montując w swoich mieszkaniach urządzenie, tak zwany czujnik tlenku węgla, urządzenie, które na co dzień kosztuje w granicach od sześćdziesięciu do stu dwudziestu złotych, a na, tak naprawdę daje nam spokój i bezpieczeństwo na wiele, wiele lat.
Była to inicjatywa Straży Pożarnej, żeby włączyć szkołę w program promocji szkół pożarniczych i w program Straży Pożarnej Nie dla czadu.
Szczególnie byli zainteresowani chłopcy promocją szkół pożarniczych.
Co dało Ci to spotkanie?
No, do myślenia na pewno ten, że jeżeli nie mam jakichś zabezpieczeń przed tym czadem, no to ten, może nieszczę- nieszczęście się sta- zdarzyć.
Za koszt minimalny, bo dosłownie około siedemdziesiąt złotych możemy sobie życie uratować, a nie jak rodzina, która, me, przepraszam, która miała dom za dziewięć milionów, straciła życie, bo nie kupiła sobie głupiego czujnika.
Strażacy zamierzają odwiedzić również inne żarskie szkoły. Gratulujemy żarskiemu gimnazjaliście Rafałowi Sztekerowi. Wraz z kolegami zajął trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata w hip-hopie.
Sukcesem zakończył się udział trójki żarskich gimnazjalistów w Międzynarodowych Mistrzostwach Świata w tańcach hip-hop i breakdance. Zawody odbyły się pod koniec września w miejscowości Bochum w Niemczech.
Bo tego nie da się opisać własnymi słowami. Było po prostu mega. Między innymi zajęliśmy trzecie miejsce w kategorii Breakdance Junior z moimi kolegami z Żagania, a także jest tutaj w Żarach mieszkają Wiktor Dąbrowski, który chodzi do trzeciej gimnazjum numer trzy i Michał Chrobiński, który chodzi do gimnazjum społecznego.
Trenujesz w Żaganiu?
Tak, trenuję w Żaganiu mojego najwspanialszego trenera, Artura Niezgody.
Jak długo?
Trz-, trzy lata teraz będzie. Trzy, prawie cztery lata.
Poza sukcesem grupowym Rafał zajął dwudzieste piąte miejsce w klasyfikacji indywidualnej. W skali Mistrzostw Świata to duży sukces, ale jak twierdzi, przed nim jeszcze wiele nauki.
Trzeba dużo ćwiczyć, jeszcze tyle, tyle trzeba przede mną.
A jakie masz plany?
No jak na razie nauka i taniec.
Gimnazjalista na trening dziennie poświęca średnio dwie godziny. Studenci Łużyckiej Wyższej Szkoły Humanistycznej w Żarach rozpoczęli dziś rok akademicki. W tym roku uczelnia obchodzi dziesięciolecie działalności. Wciąż trwa nabór uzupełniający na niektóre kierunki.
Oferta jest bogata, wprowadziliśmy nowe specjalności w zakresie zwłaszcza pedagogiki i największym zainteresowaniem cieszy się specjalność wychowanie przedszkolne i nauczanie początkowe z opieką i nauczaniem domowym. Studenci rozpoczną studia na studiach pierwszego stopnia na pedagogice w dwóch specjalnościach i na bezpieczeństwie narodowym również w dwóch specjalnościach. Natomiast na studiach drugiego stopnia w zakresie pedagogiki w pięciu specjalnościach. Ogółem rozpocznie sto trzydzieści osób, a na studiach podyplomowych sto pięćdziesiąt siedem osób.
Bezpieczeństwo narodowe oraz edukacja i rehabilitacja osób z niepełnosprawnością intelektualną. Na studiowanie na tych kierunkach zdecydowało się najwięcej osób.
Przede wszystkim wzrosło zainteresowanie w dwóch ostatnich latach kształceniem na studiach podyplomowych, bo łącznie oprócz tych, którzy rozpoczynają studia, kształci się obecnie około też stu osób, czyli łącznie mamy dwustu pięćdziesięciu siedmiu studentów na studiach podyplomowych. Natomiast na pozostałych studiach mamy podobny nabór jak w poprzednim roku.
Uroczysta inauguracja roku akademickiego Łużyckiej Szkoły odbędzie się osiemnastego października. Z tej okazji profesor Jan Nikołajew, socjolog i wieloletni wykładowca uczelni, wygłosi referat na temat osobowość a aktywność społeczno-zawodowa.
Październik to miesiąc seniora. Związek Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Żarach z tej okazji organizuje Wielki Bal Seniora.
Związek Emerytów oraz Klub Seniora istnieje od pięćdziesięciu trzech lat. I tak jak co roku są organizowane bale dla seniorów. I cieszę się bardzo, że w tym roku też możemy zorganizować taki bal.
Bal odbędzie się dziesiątego października w stołówce sto piątego Szpitala Wojskowego w Żarach. Zapisy na bal w siedzibie Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów przy ulicy Myśliwskiej pięć lub pod numerem telefonu sześćdziesiąt osiem trzysta siedemdziesiąt pięć zero cztery osiemdziesiąt.
Zawodnicy żarskiego Agrosu wystartowali w Mistrzostwach Polski Juniorów w zapasach w stylu wolnym. Zawody rozegrano w Teresinie koło Warszawy. Ku zaskoczeniu wszystkich reprezentanci Agrosu specjalizujący się na co dzień w zapasach w stylu klasycznym zaprezentowali się w tych zawodach z bardzo dobrej strony. W najcięższej kategorii wagowej sto dwadzieścia kilogramów Bartosz Dorosz wywalczył brązowy medal. W tej samej kategorii Erwin Imbierski uplasował się na siódmej pozycji. Również siódmy, ale w kategorii pięćdziesiąt pięć kilogramów był Jakub Karolewicz. Andrzej Kmiecik, kategoria sześćdziesiąt siedem kilogramów, zakończył zawody na ósmym miejscu. To był znakomity sprawdzian przed zbliżającymi się Mistrzostwami Polski Juniorów w zapasach w stylu klasycznym, które zostaną rozegrane w najbliższy weekend w Radomsku.
Ci, którzy czekają na słońce, muszą uzbroić się w cierpliwość. Paulina Zgarska, zapraszam na czwartkową prognozę pogody. Jesień zawitała do nas na dobre. Wkraczamy w październik, który w swym pierwszym tygodniu przyniesie nam pochmurną i deszczową aurę. W czwartek deszczowe chmury nadal będą się utrzymywać, możemy spodziewać się przelotnych opadów. Termometry wskażą dziewiętnaście stopni zarówno w Żarach, Szprotawie, jak i Gubinie. Wiatr słaby, przeważnie z kierunków południowo-wschodnich. Ciśnienie atmosferyczne nadal wysokie, barometry wskażą bowiem tysiąc dwadzieścia dziewięć hektopaskali. W czwartek imieniny obchodzić będzie Teofil i Dionizy. Po nieprzyjemnej końcówce września, również z nadejściem października nie ma co liczyć na poprawę pogody. Ja mimo wszystko życzę Państwu mnóstwo pogody ducha. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia już jutro.
W wiadomościach to wszystko. Teraz zapraszam Państwa na nasze programy. Za chwilę Poznaj swoje miasto i radarowe tajemnice drugiej wojny światowej. Opowiada o tym Rafał Szymczak. Następnie Mój pupil, w którym poszukamy odpowiedzi na pytanie ma dom czy bezdomny, czyli jak rozpoznać bezdomne zwierzę. Teraz dziękuję już Państwu za uwagę. Zachęcam do odwiedzania naszej strony internetowej telewizja żary kropka p l. Życzę miłego wieczoru. Do zobaczenia.